Piję żywą wodę, bo żywa woda oczyszcza mój organizm.
Żywa woda odkwasza mój organizm.
Żywa woda, bo dbam o swój kręgosłup i nie dźwigam już zgrzewek butelek.
Piję żywą wodę, bo dodaje mi energii.
Piję żywą wodę, bo to świat bez plastiku.
Żywa woda myje moje ciało od wewnątrz.
Żywa woda to lepsza praca mojego umysłu.
Piję żywą wodę, bo jestem eko.
Piję żywą wodę, bo nawilża moją skórę.
Żywa woda, bo unikam toksycznego chloru i bisfenolu.